Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że to będzie bardzo wymagający mecz i tak jak rozmawialiśmy na konferencjach przedmeczowych, z bardzo dużym szacunkiem i respektem podchodziliśmy do przeciwnika, bo ma swój określony styl gry i po prostu w tym jest skuteczny. To pokazał zeszły sezon, gdzie wiele osób skazywało Puszczę na pożarcie, można tak powiedzieć w cudzysłowie, a zespół znalazł się naprawdę wysoko w tabeli ligowej. I też jakby mieliśmy z tyłu głowy to, że te mecze były bardzo wymagające i ciężkie. Dlatego też zwracaliśmy bardzo dużą uwagę na proste detale, w szczególności w tych momentach, kiedy tracimy piłkę bądź ją odzyskujemy, czy też w momentach, kiedy są stałe fragmenty gry dla przeciwnika i cieszę się, że tutaj byliśmy zespołem, który po prostu strzeliło jedną bramkę więcej. Najważniejsze są 3 punkty i to jest dla nas najistotniejsze. Brawa dla drużyny za konsekwencje i za to, że zdobyliśmy 3 punkty.
Trenerze, dzisiaj zdobyliście 9. bramkę po stałym fragmencie gry. Można powiedzieć, że tak trochę przejęliście od Puszczy pałeczkę najskuteczniejszego zespołu pod tym względem. Widać, że macie dopracowane te elementy.
Tak, rozmawialiśmy już na ten temat. Dużo czasu na to poświęcamy i to jest na pewno nasza mocna strona. Cieszymy się, że jesteśmy skuteczni z tego elementu i tutaj też Virgil po raz kolejny jakby pokazuje swoją skuteczność i to jest na pewno dla nas bardzo istotne. Też praca sztabu, praca Tomka Jasika, który w tym elemencie jakby odpowiada za całość organizacji, jest po prostu skuteczna i tutaj trzeba pochwalić chłopaków za tą robotę i też drużynę za realizację tego planu.
Dzień dobry trenerze, Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. Ja mam pytanie o Rózgę, no bo on wyszedł na takiej pozycji dość chyba nowej dla siebie. Czy to jest taki pomysł na ten mecz, czy to jest jakby dłuższa perspektywa?
Czy to jest dłuższa perspektywa, to zobaczymy, natomiast no, pozycja też jakby do końca też nie jest dla niego nowa, no bo jeżeli ktoś śledzi poczynania Filipa w meczach reprezentacji, on też grał jako skrzydłowy. Kwestia też, tak jak rozmawiamy, no, zasad, jakie ma zrobić w trakcie meczu, bo tak naprawdę w spotkaniu pełnił rolę typowego skrzydłowego w atakowaniu, stał szeroko pod linią, no to nie był jakby typowy wahadłowy bądź defensywny boczny obrońca, tylko zawodnik, który miał grać do przodu i to też jakby w pierwszej połowie realizował. W drugiej połowie dokonaliśmy lekkiej korekty i zagrał wyżej, natomiast wydaje mi się, że Filip jest w stanie funkcjonować na tych dwóch pozycjach, w zależności od tego też, jaki plan pod mecz podejmiemy. No, cieszę się, że też jest to na tyle elastyczny zawodnik, że daje nam ten komfort wyboru składu i jakby też rotacji na pewnych pozycjach.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz Pasy. Wielkie gratulacje za zwycięstwo w Małopolskim Święcie Futbolu. Ja mam pytanie dotyczące właśnie rotacji i tych zmian, które pan przeprowadził, bo najczęściej pan wykorzystuje wszystkie możliwości zmiany. Teraz tak naprawdę trzech tylko zawodników się pojawiło nowych na boisku. Z czego to wynikało i czy czasem perspektywa meczu w Nowym Sączu pucharowego nie miała na to wpływu? I drugie pytanie, które się z tym łączy. Na ławce rezerwowych nie było Sebastiana Madejskiego. Czy to jest kwestia jakiegoś urazu, czy możemy liczyć na Sebastiana w Nowym Sączu?
Pierwsze pytanie. Taką też podjęliśmy decyzję w trakcie meczu. Widzieliśmy, jak przebiega spotkanie i czasem jakby czuję to, że tych zmian trzeba zrobić więcej i dać inne bodźce drużynie, a czasem jest taka sytuacja jak dzisiaj, że tych zmian jakby nie zrobiliśmy. Myślę, że gdyby nie czerwona kartka dla Puszczy, to tutaj byśmy tych zmian zobaczyli więcej, natomiast też mieliśmy w jakiś sposób to spotkanie pod kontrolą, nawet kiedy graliśmy z przewagą jednego zawodnika. Wiemy, że często tutaj decyduje taki aspekt psychologiczny, że jak się przegrywa i nawet gra się z przewagą jednego zawodnika, to ten zespół, który goni wynik, atakuje. Natomiast ja myślę, że tutaj kontrolowaliśmy mocno spotkanie i dopuszczaliśmy Puszczy do swojej bramki, mówię, po tej czerwonej kartce. I jakby też podjęliśmy decyzję, żeby tych zmian nie robić. Na pewno nie myślałem w kontekście kolejnego meczu, bo najpierw trzeba zagrać ten mecz i dopiero później jakby odnieść się do tego, co będzie dalej. Nie podejmujemy decyzji myśląc o tym, a co będzie trzeba wykonać w pucharze, bo to dzisiaj, co się działo tutaj, było dla nas najważniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o Sebastiana, ma lekko pęknięty palec i jest około 3 tygodni przerwy, więc na pewno go nie zobaczymy w pucharze i tutaj musimy poczekać, aż Sebastian po prostu dojdzie do pełni sprawności. On jest w treningu, bo jakby to nie jest na tyle poważna kontuzja, która go wyklucza z udziału w jednostkach treningowych. No natomiast nie można ryzykować, no bo jeżeli byśmy pogłębili ten uraz, to po prostu ta przerwa byłaby dłuższa. Natomiast tak jak powiedziałem, no, po 2-3 tygodniach on będzie w 100% sprawny.
To jeszcze kontynuując i wracając troszeczkę do samego spotkania, mam pytanie o to, jak pan jest, czy jest pan zadowolony z tego, jak drużyna Cracovii prowadziła grę w ataku pozycyjnym, bo zgodnie z przypuszczeniami stanęło na tym, że ta piłka stała na środku boiska i ktoś ją musiał wziąć i wyszło na to, że to Cracovia ją wzięła. Czy jest pan zadowolony z tego, w jaki sposób w ataku pozycyjnym zbliżaliśmy się pod bramkę Puszczy?
Jakby zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że w tym meczu będzie to jakby dominująca forma atakowania z naszej strony, z racji tego, że jakby Puszcza poszuka bardziej bezpośredniego działania, zebrania drugich piłek i działania z faz przejściowych i jakby też będzie zespołem, który w obronie no, będzie starał się starać blisko siebie i zmuszać nas do ataku pozycyjnego, to jest prawda. Natomiast no, to jest jakby Rzecz, która chyba nigdy nie będzie doskonała, jeżeli mielibyśmy to tak określić. Są mecze, w których jest pewne rzeczy łatwiej wykonać, bo zespół zostawia więcej przestrzeni. Natomiast dzisiaj Puszcza była dobrze zorganizowana w obronie, redukowała te odległości pomiędzy formacjami, też ciężko było znaleźć wolne miejsce. Natomiast myślę, że w pierwszej połowie było nam łatwiej stworzyć zagrożenie z tego ataku pozycyjnego. Potrafiliśmy zrobić przewagę, bo też zawodnicy w środku pola przeładowywali jedną ze stron, tam wiązaliśmy grę i szukaliśmy wejścia od tych bocznych stref. Natomiast w drugiej połowie myślę, że Puszcza trochę poprawiła organizację i było nam ciężej. Natomiast no, tak jak widzimy, potrafiliśmy strzelić bramkę i to jest dla nas najistotniejsze. Atak pozycyjny nie jest prosty dla żadnej drużyny, w szczególności przeciwko zespołom, które są dobrze zorganizowane. I cieszę się, że tutaj potrafimy zrobić też dużo dobrego i na pewno ważne są pojedynki 1 na 1 i tutaj jakby też widzieliśmy kilku zawodników z naszej strony, którzy te pojedynki wygrywali, tworzyli przewagę, więc to też jest dla nas ważne. Ale tak jak powiedziałem, no zawsze są rzeczy, które można trochę podkręcić i też chcielibyśmy cały czas to udoskonalać.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr Weszło, gratuluję zwycięstwa. Natomiast mam pytanie, czy miał pan taką obawę pod koniec meczu, że Puszcza jednak może wyrównać, bo był chaos, było nerwowo, wy też nie do końca byliście skuteczni, no i do samego końca trzeba było drżeć o ten wynik, a rzeczywiście gra Niepołomiczan była bardzo ofensywna, otwarta. Czy była taka świadomość, że można było poprawić tę skuteczność i zamknąć ten mecz wcześniej?
Myślę, że w końcówce spotkania mieliśmy 2-3 dobre sytuacje, które powinniśmy zamknąć i doprowadzić do większego spokoju. To jest prawda. No natomiast, tak jak powiedziałem, no to jest piłka i czasem tych pewnych rzeczy nie można zrealizować, czy też pewne rzeczy się nie udają w trakcie meczu. Natomiast czy miałem obawy? Jak się rozpoczyna mecz, nie mam obaw, tylko staram się być skupiony na tym, na ile możemy pomóc drużynie, na tyle, ile można wykonać dobre zmiany i też to, co można dać z linii bocznej, to staramy się po prostu zrobić całym sztabem. To wiadomo, nie jest też proste, bo poziom emocji jest bardzo duży. Natomiast no, też mocno wierzę w zawodników, no bo to oni wychodzą na boisko i trzeba im oddać najwięcej, bo realizują plan, ale też grają to, co potrafią najlepiej, więc jakby to jest taka wspólna nasza praca. I no, cieszę się, że ten zespół z jakby tygodnia na tydzień staje się coraz silniejszy, nie tylko sportowo, ale myślę, że też mentalnie i jakby zmierza to w takim kierunku, jakbyśmy chcieli, natomiast no, droga jest jeszcze bardzo długa i no, jakby wiecie, w jakim tonie zawsze po tych zwycięstwach podchodzę i nie chciałbym, żebyśmy tutaj też gdzieś tam się rozprężyli, bo we wtorek jest kolejna weryfikacja i musimy być gotowi na to, co będzie nas czekało w Sączu.
Gratulacje dla Cracovii za zdobycie 3 punktów. My jesteśmy rozczarowani, co jest normalne. I troszkę zawiedzieni tym, że no, mieliśmy momenty, w których naprawdę zespół wyglądał tak, jak chcieliśmy.
Nawet sposób, w jaki strzeliliśmy bramkę, tak mieliśmy funkcjonować cały czas i te odważne działania miały nam towarzyszyć cały mecz, a nie tylko fragmentami. I przy zabezpieczeniu tej gry w taki sposób, żeby daremnić Cracovii ich mocne strony, przeciwdziałać, szukać właśnie takich pozytywnych rzeczy, jeżeli chodzi o ofensywę. Bardzo szybki i czas dla nas, jeżeli chodzi o regenerację. Musimy jak najszybciej się podnieść. Gramy już w środę mecz pucharowy w Łęcznej. Również trudny i również z rywalem, który puka do bramek Ekstraklasy, więc jak najszybciej musimy wyrzucić pewne rzeczy, oczywiście wyciągnąć wnioski i już w środę być gotowym do kolejnych meczów.
Dzień dobry trenerze, Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. Ja chcę zapytać o tą pierwszą straconą bramkę, no bo to był gol właśnie po stałym fragmencie Gita. No na pewno mieliście to przeanalizowane i jednak daliście się zaskoczyć. Co tu nie zagrało?
Banalna sytuacja. Zawodnik, który miał być w tej strefie, pobiegł do przodu i tyle. Dziura, Gita zostawiony sam do pustej, z metra czy z dwóch. Doskonale wiedzieliśmy, że ten zawodnik w tym momencie wyróżnia się bardzo, jeżeli chodzi o skuteczność i o grę w powietrzu. Błąd ludzki, nad którym myślę, że później już radziliśmy sobie lepiej, ale no, wystarczyło niejedne gapiostwo i rywal to wykorzystał naszą bronią, można powiedzieć, zdobył bramkę.
Mhm. A jeśli chodzi o tą drugą bramkę, ma pan jakieś pretensje do Kevina, że mógł się lepiej zachować?
Nie jest w moim stylu krytykowanie zawodników na konferencjach prasowych zaraz po meczu, gdy jeszcze nie oglądałem i nie przeanalizowałem meczu. My się musimy też pewnymi rzeczami pogodzić. To są młodzi bramkarze, bo i Kevin, i Michał. Kevin jest trochę starszy, ale to też jest 21-letni zawodnik, więc myślę, że mógł zareagować lepiej, ale chcę to zobaczyć. Przede wszystkim tam też zawiodła współpraca, no bo Kakabadze wszedł i po prostu podjął decyzję. Ja muszę powiedzieć, że o to mam pretensje do chłopaków, że to powiedziałem im w szatni, że tym się różniliśmy od przeciwnika, że Kakabadze próbował 3 czy czterokrotnie od strzałów z 30, z 25 metrów pozycji, a my My nie, my jeszcze jedną piłkę podajemy, jeszcze może rozegramy gdzieś do boku. No i podjął taką decyzję z tak ostrego kąta, strzelił bramkę, która dała zwycięstwo Cracovii. To jest ta nagroda właśnie za odwagę.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz Pasy. Ja chciałem zapytać o pana ogromne doświadczenie, jeśli chodzi o prowadzenie drużyny. Właściwie miał pan okazję prowadzić swoją drużynę przeciwko Cracovii w poprzednim sezonie, czego trener Kroczek na przykład nie miał. Czy ta Cracovia się różniła? Czy w analizie gry, w planie na mecz trzeba było coś zmieniać? Czy chcieliście po prostu zagrać swoją piłkę, która w ubiegłym sezonie była bardzo skuteczna przeciwko Cracovii?
Ale jeżeli chodzi o mecz, to ja wcale nie uważam, że Cracovia nas zmiażdżyła, czy tu miała jakąś ogromną przewagę i my musieliśmy ten mecz przegrać, bo byliśmy słabsi. Absolutnie tak nie uważam. Mieliśmy swój plan, bardzo wnikliwie go realizowaliśmy, ale popełniliśmy w dwóch czy trzech, może w czterech momentach błędy. A wracając do pana pytania, no niech pan spojrzy na ławkę rezerwowych Cracovii, już pan będzie wiedział, czym się różni Cracovia. Niektórzy zawodnicy, którzy byli podstawowymi zawodnikami tej drużyny, są na wypożyczeniu albo grają w drugiej drużynie. Niektórzy na ławce, już mamy odpowiedź gotową. Jakość Cracovii dzisiaj piłkarska, też pewną praca sztabu powoduje, że Cracovia jest dzisiaj w tym miejscu, w którym jest. My graliśmy nie z drużyną środka tabeli, czy z rywalem zaangażowanym bezpośrednio w te cele, które my chcemy osiągnąć, tylko zespołem, który był na drugim miejscu. Nie wiem, czy dzisiaj jest po tym zwycięstwie na pierwszym. Ja uważam, że zagraliśmy niezły mecz pod względem taktycznym, jeżeli chodzi o zabranie trochę Cracovii tych możliwości bezpośredniego strzelenia bramki, bo strzałów o pewno jestem niezadowolony, bo za dużo dopuściliśmy do oddawania strzałów, ale czy te sytuacje były tak groźne, no nie przypominam sobie stuprocentowych jakichś sytuacji, aczkolwiek popełniliśmy dwa błędy, za które niestety zapłaciliśmy, a różnica polega przede wszystkim właśnie na tym, że ta jakość zawodników jest mojej obserwacji na wyższym poziomie.